Dzień dobry Państwu. Kłania się Dzidek Teraz. Zapraszam Państwa na podróż, przejażdżkę przez Krynicę Morską. Praktycznie zostało nam kilka dni do kalendarzowej jesieni. Mamy dziś szesnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i tak jak mówiłem, zapraszam na przejażdżkę, e, może wspomnienia jakieś na, do Krynicy Morskiej. Także ja w tej, w tej chwili jestem bardzo ciekawy, jak wygląda sytuacja. A tutaj panowie elektrycy, zdaje się, wymieniają oświetlenie. Ja jestem bardzo ciekawy, jak sytuacja wygląda już po sezonie, już tak na dobre się zakończyły wakacje i jak wyglądają, jak wyglądają ulice Krynicy Morskiej. Korzystając z tego, że byłem na Wyspie Estyjskiej, mówię, zajadę zobaczyć właśnie, co się dzieje w Krynicy Morskiej. Jest to odległość mniej więcej od Przebrna, tej miejscowości, gdzie startuję dronem do Krynicy Morskiej, jest mniej więcej siedem kilometrów. Natomiast tak jak już od Nowego Dworu Gdańskiego, jadąc w stronę Krynicy Morskiej, można zaobserwować zdecydowany mniejszy ruch na, na drodze i naprawdę y, można jechać autem komfortowo. Tych samochodów jest bardzo mało, a w miesiącu już październiku, listopadzie, no to już można powiedzieć, że praktycznie poruszają się tą drogą sami mieszkańcy. W tej chwili mijam właśnie Ochotniczą Straż Pożarną i już na dobre wjeżdżamy do Krynicy Morskiej. Proszę bardzo, ukazuje nam się ulica. O, dzik akurat przebiegł przez, przez ulicę, trzeba zwolnić i tutaj o tej godzinie to chyba rzadko dziki biegają. Natomiast tak jak Państwo mieli okazję, chyba na filmie jest nagrane, że jak przebiega dzik właśnie przez, przez ulicę. W Krynicy Morskiej bardzo dużo jest dzików, liczne są ogłoszenia z prośbą o niedokarmianie tych zwierząt. Także proszę zobaczyć, ludzi już naprawdę mało. Tu już niektóre kramy są pozamykane, także tak to wygląda. Parking przy Lidlu już można powiedzieć bezpłatny. Można wjechać i wyjechać w sezonie letnim, jak Państwo doskonale wiedzą, na pierwszą, pierwsza godzina parkowania jest bezpłatna, natomiast każda kolejna, na każdą kolejną godzinę musimy już zapłacić, musieliśmy już zapłacić dziesięć złotych.
Także tak tu wygląda, proszę bardzo, zdecydowanie mniejszy ruch niż jeszcze tydzień temu. No i jeszcze zajedziemy tutaj na prawo na ulicę Portową. I tu też zawsze, tu też zawsze właśnie życie takie turystyczne toczy się bardzo mocno, ale to już możemy widać rzeczywiście powoli, powoli czuć już w powietrzu nadciągającą jesień. Także ja podjadę jeszcze kawałek i będę zawracał na plażę. No, raczej nie będę dzisiaj wchodził. Jeszcze mam zamiar podjechać do Nowakowa i zobaczymy, czy są, czy odbywają się jakieś prace. No, ostatnio jak byłem, niestety pogoda nie dopisała i, i tak no, coś tam nagrałem, ale sprzętem, kamerką taką stacjonarną latać się nie dało, także a w dniu dzisiejszym pogoda zdecydowanie dopisała. Ja jadąc tutaj do, proszę zobaczyć, jak wygląda Krynica Morska. No to już rzeczywiście y, turyści, którzy zdecydowali się przyjechać po wakacjach, proszę zobaczyć, jaki to jest komfort. Naprawdę tutaj tych ludzi jest mniej, a takie walory krajobrazowe, turystyczne również są, także, także no tak jak mówiłem wielokrotnie w filmach, warto przyjechać do Krynicy Morskiej w każdej porze roku, niezależnie czy, czy jesień, czy zima, czy wiosna. Wiadomo, że lato cieszy się największym zainteresowaniem z wiadomych względów. Natomiast, tak jak mówię, każda inna pora roku jest równie dobra, żeby tu się wybrać na weekend, czy na jakiś wypoczynek i rzeczywiście tu jest troszeczkę mniej ludzi, mniej gwaru niż szczególnie, szczególnie właśnie w sezonie, gdzie te bulwary są takie zatłoczone. Momentalnie przypomina mi się Zakopane, z jednej strony Polski, na południu Polski Zakopane, tutaj też Krynica Morska, Sopot właśnie, no i, no i właśnie te tłoki, jeżeli komuś to odpowiada, no to latem jak najbardziej, natomiast jeżeli ktoś lubi bardziej takie kameralne, no to właśnie korzystniej będzie przyjechać w miesiąc, miesiącach takich po sezon, poturystycznych. Ja tu będę zawracał, nie ma co, nie ma co. Tutaj policja bardzo często <laughs> przyjeżdża, no każdy liczy, że zaparkuje chociaż na chwilę, ale to trzeba naprawdę, naprawdę trzeba uważać, ponieważ bardzo często policja przyjeżdża i tutaj raczej się nie patyczkują i nie ma raczej e, Takich jakichś reprymend czy upomnień, natomiast od razu są mandaty. Wielokrotnie widziałem, także y, trzeba uważać. No i tyle, no po prostu. Ja w tej chwili już zawracam, no i jadę z powrotem y, do centrum i będę się wtedy już kierował do Elbląga, do Nowakowa. Piękna pogoda, taka prawie już jesienna, słońce jeszcze świeci, ale już nie jest, ta temperatura już nie jest taka wysoka jak, jak latem. Proszę zobaczyć, po prawej stronie mamy wejście na plażę. Te wejście bardzo popularne, zawsze jest zatłoczone, także tak to wygląda i my będziemy już powoli, po małymi krokami, że tak powiem, wybierali się do przez Krynicę Morską do Nowakowa. I zobaczcie Państwo, na, zwróć, niech Państwo zwrócą uwagę. Ja Pani tutaj, a pojedziemy, tych turystów rzeczywiście mało już, także, także tak jak mówiłem, warto przyjechać po sezonie i też można baterię naładować, akumulatorki naładować, odpocząć. My już teraz zjeżdżamy w stronę, w stronę ulicy Gdańskiej. Tu jeszcze pamiątkowe zdjęcia sobie Państwu robię. A my już wjeżdżamy i jesteśmy za chwilę na ulicy Gdańskiej. Opsa. Także Państwo widzą, jak tu w tej chwili słońce przygrzewa. Bardzo ładna pogoda się zrobiła. No i proszę zobaczyć. Mamy do ulicy Gdańskiej około stu pięćdziesięciu metrów i będziemy skręcali właśnie w prawo i już po, z powrotem przez tą główną ulicę wracamy w kierunku przekopu Mierzei Wiślanej na Nowy Dwór Gdański i jedziemy na Elbląg. Zdaję sobie sprawę, że jest teraz film nagrywany jest po słońce, nie ma tam jakiegoś wielkiego, pięknego widoku, natomiast tu za chwileczkę będziemy, powinny być te warunki nieco lepsze, tak jak teraz. Ja specjalnie nie będę mocno przyspieszał, żeby Państwo mieli okazję zobaczenia Krynicy Morskiej tuż przed rozpoczęciem, rozpoczęciem jesieni.
W tym roku daje się dwudziesty trzeci, kalendarzowy dwudziesty trzeci, natomiast astronomiczna jesień dwudziesty drugi, zdaje się wrzesień, czyli już za kilka dni. No ja tutaj lubię przyjeżdżać o każdej porze roku, mnie to relaksuje, odpręża, także bardzo chętnie tu przyjeżdżam. Także proszę zobaczyć, te kramiki już stoją. No i można, zdałoby się powiedzieć, czekają na kolejny sezon. No dobrze, będę powoli kończył relację z Krynicy Morskiej. Jeżeli film się podobał, zapraszam do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz, również do łapkowania, jak również do komentowania filmu. I tak jak mówiłem, te właśnie czynności bardzo mi pomagają w poszerzaniu zasięgów. Także jeszcze raz zapraszam do tych czynności, pozdrawiam serdecznie. No i życzę miłego dnia, pozdrowienia. Dzidek Teraz, cześć, trzymajcie się.